Cześć, naszym nowym gościem Daniel Podgórski, drużyna BEemka Volley.
Siemanko.
Cześć. Daniel, na początku miała być to drużyna Karamba. Troszeczkę się pozmieniało.
Tak.
Po czasie dowiedziałem się, że to będzie jednak BEemka. Jak to się stało? Bo kilka miesięcy wcześniej mówiłeś, że będziecie występować raczej pod nazwą Karamba.
Tak, graliśmy jako Karamba już od jakiegoś czasu z chłopakami tam, którzy tą Karambę zakładali. Zresztą kilku z nas zostało tutaj w BMC.
Mhm.
Dwóch założycieli zdecydowało, że nie będzie z nami grać, no i zaczęliśmy się po prostu zastanawiać, pod jakim szyldem się zgłosimy. No a że jeden z nas ma autoserwis, bo nie muszę mówić jakich samochodów głównie, po prostu postanowił włożyć pieniążki na wpisowe i tak to właśnie powstała BEemka Volley.
Mhm. Mhm. No właśnie, bardzo dobrze Wam idzie. Można powiedzieć, że jest to Wasz premierowy sezon w siatkarskiej Lidze Trójmiasta, choć tak nie do końca, bo większość graczy, którzy gra obecnie w BMC, no gdzieś tam przecierało szlaki swoje. W pierwszej lidze w zasadzie, w większości graliście, bo w większości sprężystokopytnych Kitku oraz mamy tutaj kolegę, który grał w Ewirencie.
Ewirencie, Michał. Mhm. Tak.
Teraz jeszcze jest drużyna Merkury.
Merkury.
Także jakbyś miał porównać ten poziom drugoligowy i poziom pierwszoligowy, czy to jest jakiś duży przeskok? Teraz mówi się, że dużo o tym, że jednak ta pierwsza liga gdzieś tam poszła zdecydowanie do przodu. Pamiętasz jeszcze tą troszeczkę słabszą, można powiedzieć, pierwszą ligę i myślisz, że jest tutaj dosyć duża różnica, czy...
Mhm. Znaczy może jakiejś tam wielkiej różnicy nie ma, ale na pewno, no troszeczkę na pewno jest niżej. Tu jest też ta druga liga wyrównana, uważam.
Mhm.
Może troszeczkę poziomem jest niższa niż ta pierwsza liga z zeszłego roku, ale jest na pewno wyrównana. Ale no przeskok jest na pewno nieznaczny, ale myślę, że jest jednak.
Pytam Ciebie o to, ponieważ jesteście już tylko 5 kroków przed awansem do wyższej klasy rozgrywkowej. Mieliście krótką przerwę, dwutygodniową bodajże. Zaraz sobie wytłumaczymy dlaczego. Natomiast przed tą przerwą zajmowaliście pierwsze miejsce w drugiej lidze. Dzisiaj gracie dwa spotkania, także jest szansa na powrót na to najwyższe miejsce. Myślisz, że będziecie potrzebowali jakichś wzmocnień w tej pierwszej lidze i jeśli uda Wam się awansować, czy jeszcze tak daleko nie wybiegacie w przód?
Znaczy najpierw trzeba ten awans sobie wywalczyć, ale tak, mamy takie, znaczy no scenariusze, za duże słowo, ale mamy tam z tyłu głowy już jakiś plan, jak tutaj do tego podejść i mamy już takie wstępne rozmowy, może, że tak powiem, z chłopakami, którzy mogliby nas wzmocnić, jeżeli oczywiście ten awans uda się zdobyć.
Mhm. No tak, bo to...
Tak, ale no, na pewno jakieś wzmocnienia będą potrzebne, bo no też nie chcemy, znaczy najpierw tak jak mówię, musimy to sobie wywalczyć na boisku, ale też nie chcemy po prostu być tam chłopcami do bicia, tak?
Mhm.
Także no i też jakieś wzmocnienia na pewno będą potrzebne.
Mhm.
Wspomniałem o tej przerwie, więc może chwilkę o tym. Macie reprezentanta Polski, jakby nie patrzeć, w swoim składzie. Tutaj większość osób pewnie jest zaskoczonych, bo zakładam, że nie wszyscy o tym wiedzą. Jakbyś mógł tutaj nakreślić, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi.
No tak, jest to takie ciekawe, chyba niecodzienne. Jacek Patoła, nasz libero, jest reprezentantem Polski w siatkówce niesłyszących i byli po prostu teraz odbywała się olimpiada w Brazylii.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jak to się nazywa, jakoś tam sport głuchych, czy tudzież tam sport niesłyszących.
Mhm.
No i właśnie dlatego poprosiliśmy cię o tą przerwę, bo Jacek właśnie był w Brazylii na tych igrzyskach. Piąte miejsce zajęli, także myślę, że jest to sukces.
No to nieźle.
Podobno trzy drużyny były totalnie nie do ugryzienia, także tak na dobrą sprawę czwarte to było maksimum mogli zdobyć. Wywalczyli piąte, więc sami określili to jako sukces, więc myślę, że fajnie.
Dobra, wróćmy do Siatkarskiej Ligi Trójmiasta. Powiedziałem, że wygraliście 8 spotkań. Jesteście jedną z dwóch niepokonanych drużyn w Siatkarskiej Lidze Trójmiasta obecnie, więc jest to już, jakby nie patrzeć, duży sukces na 38 drużyn. Ale były w trakcie tego sezonu pewne rysy na waszej grze i tak naprawdę no, troszeczkę w niektórych spotkaniach szczęście wam dopisywało, można powiedzieć, bo mogło się potoczyć różnie.
Zgadzam się.
Czy uważasz, że jak gdyby z czego to tak naprawdę wynikało? Bo zazwyczaj byliście faworytami takimi zdecydowanymi tych spotkań, bo na przykład z Nielotami, no to typowaliśmy no tutaj gładkie 3-0, a to był tak naprawdę thriller, dreszczowiec.
Tak.
Co tam się wydarzyło?
Mecz z Nielotami totalnie nie szło nic, zupełnie po prostu, no nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć. Trafił taki dzień, w którym nie szło nam totalnie nic, więc w ogóle z perspektywy tego, jak ten mecz wyglądał, chyba spoko w ogóle, że te dwa punkty są. A wracając do tego, tak jakby pierwszej części pytania, tak, pogubiliśmy głupio punkty, myślę, że takie rozluźnienie, na przykład, nie wiem, mecz ze Spontanem, tak, dwa pierwsze sety, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, do 12 chyba, tak, do 13, mamy ich na widelcu 17-15, potem jakieś rozluźnienie, dwa senki, czy cokolwiek, nie wiem, nie mam pojęcia, właśnie chyba z tego to wynika, jakieś takie za szybko chyba wierzymy, że to się samo wygra, a jednak trzeba tą kropkę nad i postawić i chyba z tym jest taki problem główny.
Mhm. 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 Najtrudniejszy rywal w drugiej lidze, z którym mieliście okazję grać do tej pory?
Do tej pory, tak?
Mhm.
Dziki.
Dziki. Zakończyło się 2-1 dla Was. Natomiast jest to jedna z drużyn, która też tutaj będzie walczyła z Wami do samego końca o awans. Jeszcze kilka trudnych spotkań przed Wami. Obawiacie się któregoś z tych rywali najbardziej, czy do każdego spotkania podchodzicie na 100% możliwości?
Nie, do każdego podchodzimy na 100% możliwości. Tak naprawdę, no... Znaczy nie powiem, że jesteśmy pewni siebie, tak, ale no, wychodzimy, żeby wygrać po prostu. Każdy mecz musimy wygrać i każdy mecz to jest osobna historia, więc no wiadomo, no, z punktów wynikałoby, że musimy się najbardziej obawiać Dream Volley, tak?
Mhm.
Na pewno jest to bardzo mocna ekipa, ale no, po drodze mamy jeszcze kilka ekip, także każdy mecz na 100% i nie ma tam jakiegoś rozgraniczania, czy słabszy przeciwnik, mocniejszy przeciwnik. Jedziemy.
Mieliście okazję grać już kiedyś z Dream Volley, chociażby na Pogórzu, czy Dream Volley raczej tam nie występuje, nie?
Wiesz co, nie, na Pogórzu nie. Mieliśmy okazję grać jako Karamba z Dream Volleyem w takiej lidze w Sopocie, to się nazywał Las, dokładnie, więc dwa mecze z nimi rozegraliśmy.
Mhm. Las. Mhm.
Nie pamiętam, jaki był wynik, szczerze przyznam.
Mhm.
Pamiętam, że jeszcze Kuba Perżyło grał tam chyba nawet na rozegraniu, ale jakim wynikiem to się zakończyło, to nie powiem Ci.
Mhm. Tak.
No ale na pewno graliśmy dwa mecze, bo tam był mecz i rewanż, także to w sumie był nasz jedyna taka możliwość, żeby się z nimi spotkać, a tak to do tej pory nie graliśmy zupełnie.
Okej, nie zatrzymuję. Macie dwa ważne mecze, musicie się troszeczkę dogrzać, także życzę powodzenia w dzisiejszych spotkaniach i dzięki za wywiad.
Jasne. Dzięki. Dzięki.